Dobry, witam w kolejnym odcinku. Jedziemy właśnie na Jeziórko Piątkę posiłować się z karpiami. Będę chciał dzisiaj wędkować na krótkie wędki, blisko brzegu. Nie ukrywam, że chcę sobie poćwiczyć hole ryb, dlatego że za tydzień biorę udział w Grand Prix Polski Method Feeder na łowisku WLF Arena. Oczywiście na to łowisko pojedziemy, ale pojutrze potrenować. No i zapraszam Was na ten odcinek i miłego oglądania. Zrobię sobie pelet, zanętę i pelet dziewiątka do strzelania dzisiaj. Proste łowienie przy brzegu. Mam nadzieję, że skuteczne i przyniesie to ładne ryby. Zrobię sobie też zanętę. Method Mix. Ogólnie korzystam ze słodkich zanęt. A jeszcze dopaliłem zanętę melasą, żeby była jeszcze słodsza. Będę jeszcze strzelał dzisiaj dużo z procy, blisko brzegu. Także na jedną wędkę dzisiaj będzie bombka, a na drugą wędkę będzie metoda. Troszkę ciężko się strzela pod wiatr, ale myślę, że karpie przypłyną pod bombkę. A jeszcze sobie tu przy brzegu będę nęcił. Towar mamy. Pelet 2 mm, zanęta fishmealowa, słodka. No i tyle. Idziemy wędkować. Zrobiłem pierwszy rzut na 50 metr na metodę z peletem samym i cały czas będę nęcił sobie przy brzegu.
O, właśnie nie minęło 10 minut i zabrał karp. Nęcę sobie linię margin. Ciężko wyczuć, czy ten karp jest duży, bo jest miękka wędka. Wędkowałem bardzo dużo dystansowo i mam problem z rzutami na bliski dystans, wam powiem. No i przyjechaliśmy dzisiaj tutaj posiłować się z karpiami. Sobie bieg wsteczny włączyłem, bo tak dosyć siłowo holuję, a mam w miarę skręcony ten kołowrotek. No, ciężko jest podebrać takie ryby. Zresztą ja mam problem z podbieraniem zawsze. <laughs> No i ładnie. Mamy pierwszego karpia. Ładna ryba. Pewnie wpięty. Może uda się go pokazać. Pierwsza ryba z linii około 50 metra. Ładny karpik, myślę, że 5 kg. Dobra, wypuszczamy rybkę. Puszczamy rybeńkę. Fajna rybka. Na rozpoczęcie. Cały czas sobie nęcę tutaj linię bombki, ale jeszcze nie będę wędkował. Linię margin sobie nęcę. No i zarzucam na ten sam metr. Nabijam waftersa. Haczyk numer 12 bezzadziorowy. Wafters żółto-różowy. Obrywam końcówkę. Daje to też dużo brań. Podajnik na 2 razy. I sam pelet leci na 50 metr. Cały czas sobie nęcę te bliskie linie, ale delikatnie po 2-3 pelety. Nastawię stoper na 10 minut. Tamten karpik wziął po 8 minutach. Chyba że jakiś zaczep jest. A, jakiś zestaw ściągam. Jest jakaś urwana żyłka albo plecionka. A powędkujemy sobie na bombkę.
Na razie krótki przypon założę. A założymy dwunastkę. 20 cm przyponik. I założę na razie beżowego waftersa. No i tyle. Zarzucimy tutaj w to miejsce, gdzie nęciłem procą. Zamiast bombki założę metodę, bo nic się na bombkę nie dzieje. Założę bardziej jaskrawą przynętę. I leci tutaj, gdzie nęciłem na bombkę. Jest jakieś branie, ale to będzie mała rybka. Karasek mały. Tam, gdzie strzelałem procą, peletem, no to założyłem metodę i wziął taki karaś malutki. Ukazały się karpie tutaj na linii margin przy samym brzegu. Na dalszej linii miałem zaczep, tam jakaś urwana, nie wiem, żyłka, plecionka, nie mogłem tego rozerwać, także zrezygnowałem z tej dalszej linii. Tu, gdzie strzelałem peletem na bombkę, no to też się za bardzo nic nie dzieje. Ale tu widzę duże wiry. Ja sobie podam cichutko tutaj. Bardzo blisko brzegu. Patrz. Nie minęła chwila i już jest piękne branie. Ale wystrzelił. To będzie duża ryba. Odjazd potężny z linii margin. Nie wiem, ile wyjechał metrów. No. Czuję ładnego miśka. <laughs> Może być torpeda taka. Nie musi być wcale duży ten karp. No, chociaż ładny jest. Fajna ryba. Na kiju do 60 gram to super zabawa. Dobra, teraz go podbiorę chyba. Okej, mamy ładnego karpia. No ładny misiu. Damy go na matę może. Może teraz. Uspokoiła się rybka. Piękne, waleczne ryby tutaj są. Ej, puścimy karpika. Przy brzegu wystraszyłem te karpie tym holem. Tego właśnie ładnego karpia. Zmierzyłem sobie 54 metr. Rzucę sobie na chwilę tam na dystans. I zobaczymy. I będę cały czas sobie nęcił tutaj przy brzegu. To są cwane ryby, ostrożne. Widzisz karpia? Stoi tam. Bo jaki duży. I o to właśnie chodziło. Bardzo ostrożna ryba. Ona sobie przepływa, odpływa. No ale jest duży. Chciałem sobie poćwiczyć dzisiaj rzuty, ale tam był zaczep i zacząłem łowić blisko brzegu. No i w sumie to jest takie jak polowanie, już tak czaimy się na tego karpia. Ale to nic, pojutrze jedziemy na WLF Arenę, tam potrenujemy już tak na spokojnie. A dzisiaj no to no kuszą mnie te karpie, żeby je złowić. Ale są bardzo ostrożne. Lokomotywa, nie do zatrzymania.
<laughs> Niesamowite to jest. Ale odjechała ryba. Pociąg. Ja nie mogę. Ogólnie bardzo dużo siły wkładam w ten hol. Wędkę mam do 60 gram, ona się cała wygina. Nie ma takiej kontroli nad rybą. Ale dosyć sprawny hol, jest już pod brzegiem ryba. No tu wystraszy znów wszystkie ryby. Fajnie, aby udało się go wyholować. Ale ciśnie. No i przez łowisko mi przejechał. Dosyć opornie idzie. Ciężko na biegu wstecznym taką rybę utrzymać. Ale piękny. Musi się trochę wyszaleć. Muszę uważać tutaj, bo naprawdę jest potężny. Nie chciałbym stracić przyponu. Ale wędka fajnie amortyzuje rybę od jazdy. No ładny misiek. Ajajaj, źle. Mamy go. No, teraz go wyciągnąć jakoś, bo jest kawał ryby. Opa!
Piękny hol spod brzegu. Zobaczcie, jaki piękny karp. Już swoje przeżył tutaj. Fantastyczna ryba. 12 300 z matą. Pokazuję Wam, jak ja sobie tutaj łowię przy brzegu. Zakładam kulkę pomarańczowo-żółtą. Karpiki się tutaj kuszą na ten torciki. Na razie mamy piękne trzy ryby. Dwie około 5-6 kg i jedna dziewiątka, bo ważyliśmy tego karpia. Także świetne, świetne rybki. I coś takiego leci do wody. Tak? Ale odjazd. Nie ma co mu też tu tak popuścić. Ciekawy jestem, co to za rybka kolejna. No karp na pewno. Ale też ładny misiek. Dzisiaj dzień konia. Może uda się go jakoś ładnie podebrać szybko. Ojej, mamy ładnego karpia kolejnego. I teraz najważniejsze, cały czas trzeba sobie podnęcać. No pięknie karpik tak samo. O, zaraz szczytówkę złamię. Tak. No taki 5-6 kg śmiało. O, zaraz będzie się rzucał. Nic, wypuszczamy rybę. No powiem Wam, że jest dobrze. 4 ładne karpie. Dzisiaj wędkowanie jest jakościowe. Biorą duże ryby spod samego brzegu. No i cóż, ciężko mi cokolwiek powiedzieć. No nęcę procą, nęcę z ręki. Pelet Carp Complex z klubowej serii, Match Feeder, pelet 9 mm.
No i wszystko się spina, ryby bardzo ładnie pobierają. Mimo że one są ostrożne i doświadczone, te ryby na jeziórku, no to dzisiaj nam się udało właśnie ładne sztuki przechytrzyć. O, mam jeszcze godzinkę wędkowania, zobaczymy, czy uda się coś jeszcze złowić. A dla porównania teraz dam samą zanętę. Ciekawy jestem, czy też pobierze ryba. Dam coś innego, bo aż jest przesuszona ta zanęta, ale to nic. Cieszę się, że mogę przetestować sobie te swoje wędki na tak dużych rybach. Dobry trening przed Grand Prix Polski. Tam też są duże ryby. Kij do 60 gram, karpie powyżej 5 kg, ale dosyć szybko te hole wychodzą, więc jest dobrze. Nie wiem, co tu więcej nawet powiedzieć. Ogólnie jestem zadowolony z tego łowienia. Piąty hol, znaczy przepraszam, szósty hol, piąta ryba. Ciekawe, czy uda się ją złowić. Położyłem zestaw, minęło ile? 10 sekund? I mamy kolejnego karpia. No i też fajna ryba się wydaje. Chociaż tak bardziej szaleje. O, troszkę mniejszy jest. Oj. Podbierak muszę kupić na zawody. No i karp mi rozwalił podbierak. Ja go wypuszczę, nie będę go pokazywał, bo jest strasznie waleczny. Popłynął sobie. Karp rozwalił podbierak. W sumie posłużył mi chyba 2 lata ten podbierak. No cóż, pora zakończyć wędkowanie. Myślałem, że jeszcze uda się złowić jednego karpia na sam koniec, ale ryby odskoczyły. Za dużo zamieszania, za dużo hałasu i chaosu. Udało się złowić 5 ładnych ryb dzisiaj. Straty to oczywiście czeka mnie kupno podbieraka w końcu, <laughs> bo ten już swoje przeszedł. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, zachęcam Was do komentowania i oczywiście do zostawienia łapki w górę. I zapraszam Was na kolejne materiały. Teraz już trening na WLF Arenie i Grand Prix Polski. Także do zobaczenia.